Siemanko, tu HardeQ. I dzisiaj nagrywam kolejny odcinek dla was. Wiem, wiem, długo mnie nie było. Rozumiem i żałuję. Jeżeli zostawicie 3 łapki w górę, to przypnę wam serducho. Już nie pamiętam, ile mi tam zostawialiście, ale dobra. Zostawiacie, ile im tam chcecie. Nie wiem, zmuszam do was. Jeśli napiszecie hashtag memy, bo dzisiaj będziemy je oglądać, to przypnę wam serducho, więc lecimy, baby. A, nie zapomnę, zostawcie subskrypcję na moim kanale, żeby było więcej tego. Okej, <laughs> dobra, nie wnikam. Wow. O nie. Cyberpunk, o kurka. Cyberpunk tylko żyje z królik z tego. Disney, nie, Looney Tunes Show, czy coś takiego. Okej, <laughs> co to miało być? Nie wnikam. Dobra, okej, podrzucił i co? Kermit. O nie! Okej? Co to miało być? Okej, dobra, był jakiś rak, okej. <laughs> Co to było? Okej, Cyberpunk. Jakieś zakończenie. Okej, dobra, nie wnikam, nie wiem, co to było. Okej, znowu jakaś dziewczyna gra w Minecrafta? Dobra, nie wnikam. Dobra, Boba Fett, pamiętam tego. Z tego filmu. Okej, dobra, dziwne to było.
Subscribe or Cacado Avocado will follow you in your dreams.
Co? Ej, what? Ej, to było dziwne. To było dziwne. Dobra, nigdy nie róbcie z moim psem. No nie, proszę. Nie! The Last Cambender. Okej. Aj, przepraszam. Przepraszam. Nie wnikacie? Tak czasami się wydarzy. Okej. Nie wnikam. Epizod czwarty. New Hope. O nie. O nie, drukarka Canon.
Fuck, did it run out of ink again? Comments to get
Przepraszam.
The next comment to get featured.
Okej, dobra. Przepraszam za to. Okej, ktoś pisze jakąś chyba notatkę jakby. O kurde, jaki dream totalny. Jeżeli pamiętacie Dreama, zostawcie łapkę w górę za to. To najlepszy gościu w Minecrafcie.
SpongeBob, where's my order? Did you look under the tray? Oh, no, I didn't. Sorry. Lazy.
Okej. Klepanie zwykłego pudełka. Okej. <laughs> Okej. Dobra, Nokia ileś? Nie wiem ile. Trzyma kółko od tego. Dobra. A, i życzę wam w ogóle już niedługo, jak będzie już ostatni dzień przed rokiem 2021, na pewno coś nagram dla was, więc oczekujcie. Zostały jeszcze 2 dni. O nie! O kurczę. Ja po tym, kiedy czuję się z moim telefonem w mojej kieszeni. Okej. Okej.
400 games in your pocket. Sound impossible? Not anymore.
A.
For 60% off Present you Elite Plus Gaming Console. Enjoying 400 games.
Dobra, nie wnikajcie, tutaj jest tylko jakby reklama, powiedziałbym tak, taki sponsor jakby tego kanału, filmu, można by tak powiedzieć.
Stock is low, so don't miss this Click the link in the description right
No i tyle. Okej, lecimy dalej.
Violence and more people
A nie, no znowu Cyberpunk. Znowu. Co to jest? Okej, jakiś error. Okej. Okej, nie wnikam, co to było. Dobra, to jest trochę cringe, to jest cringe. 10 lat, kiedy ja budowałem mój pierwszy dom w Minecrafcie. Okej. O, Clash of Clans. Ciekawie. Okej, to jest raid jak nic. Raid. Wait, what? Co? Okej. Co to ma być? Okej, coś niewyraźne. Ale okej. Okej, dobra. Okej, <laughs> co to miało być? Okej. Okej, a więc to było tyle, więc trzymajcie się mocno i widzimy się już niedługo. Cześć!